Witam serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Stanisław Świerk, który w tym roku obchodzi wyjątkową rocznicę, a właściwie dwie. Wielki jubileusz pięćdziesięciolecia pana pracy jako kapelmistrza Miejskiej Orkiestry Dętej, a także sześćdziesięciolecie zespołu.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry, dzień dobry państwu.
Jesteśmy w Domu Kultury Mors, wyremontowanym co prawda i starych desek już nie ma, ale to miejsce pamięta wiele pięknych koncertów orkiestry.
Tak, oczywiście tu odbywały się nasze jubileusze z okazji trzydziestopięciolecia, czterdziestopięciolecia, pięćdziesięciopięciolecia właśnie na tej pięknej scenie. No teraz jest piękna scena, była też ładna. W tej chwili jest wyremontowany piękny Dom Kultury. A jeżeli tutaj wracamy do orkiestry, do jubileuszu, to muszę powiedzieć, że orkiestra zaczynała na hali sto Zakładów Przemysłu Gumowego swoje pierwsze próby i występy. Część hali było przeznaczone na świetlicę i tam odbywały się wszystkie zawody sportowe, kulturalne i koncerty.
Myślę, że śmiało można powiedzieć, że Miejska Orkiestra Dęta jest taką naszą perełką, bo większość ważnych imprez czy uroczystości w mieście nie może się bez Państwa obyć.
Oczywiście od początku działalności po prostu gramy na każdej uroczystości, stanowimy oprawę muzyczną wszystkich uroczystości, czy to patriotyczne, czy to kościelne, koncerty, prawda, i zawsze ta orkiestra jest i służy mieszkańcom Dębicy. Ale chciałem jeszcze powiedzieć parę słów, jeżeli pani redaktor pozwoli, o powstaniu orkiestry. W pięćdziesiątym dziewiątym roku na wniosek byłego dyrektora Ignacego Lisa, dyrektora Zakładu Przemysłu Gumowego, właśnie powstała ta orkiestra. Została założona z jego inicjatywy. On był miłośnikiem, znakomitym miłośnikiem kultury, a przede wszystkim orkiestr dętych, bo przecież wiemy, że za jego kadencji też stadion powstał i tak dalej. I zlecił to panu Tadeuszowi Wojciechowskiemu, muzykowi wojskowemu, utworzenie tej orkiestry. I tak powstała orkiestra przy Zakładach Przemysłu Gumowego, bo wtedy takie zakłady były. I oczywiście kapelmistrzem pierwszym został pan Mieczysław Suwała, to jest kapelmistrz Orkiestry Kolejowej z Krakowa, a pan Tadeusz Wojciechowski na zmianę z panem Janem Bronikowskim tworzyli, byli tambormajorami i prowadzili orkiestrę po prostu na prze, przemarsze i tak dalej. I zarazem pan Tadeusz Wojciechowski był gospodarzem orkiestry. No i tak się to zaczęło. Trzon tej orkiestry stanowili muzycy z wojska, z piątego Pułku Strzelców Konnych, a także muzycy, którzy mieszkali tu w Dębicy, którzy grali przed wojną, jeszcze po wojnie w Lwowie, w Wilnie, w orkiestrach wojskowych.
I dołączyli później muzycy z orkiestry strażackiej, bo takowa orkiestra istniała w Dębicy przy Straży Pożarnej. I tak powstał zespół sześćdziesięcioosobowy orkiestry dętej przy Zakładach Przemysłu Gumowego w Dębicy.
Można powiedzieć, że przez te wszystkie lata staliście się Państwo taką jedną wielką rodziną.
Tak, oczywiście w tej chwili to już trzecie pokolenia grają w orkiestrze. Starsi muzycy oczywiście już odeszli, natomiast ich synowie, a teraz tych pierwszych muzyków, którzy tworzyli trzon orkiestry, to już grają wnuki. W zasadzie, tak jak powiedziałem, przedtem byli to muzycy z wojska, z orkiestr strażackich, a teraz w większości stanowią to muzycy, którzy ukończyli szkoły muzyczne pierwszego, drugiego stopnia, naszą szkołę dębicką w większości, a także z innych szkół e, grają w tej orkiestrze.
Orkiestra jest najstarszym zespołem działającym w Dębicy. Przez te wiele lat udało się uzbierać wiele nagród.
Oczywiście, no, można by tu wyliczyć, wyliczać bardzo dużo. Zdobyliśmy wiele nagród, braliśmy udział w wielu konkursach i to takich renomowanych konkursach ogólnopolskich w Opolu, w Kędzierzynie-Koźlu, w Krakowie, w Poznaniu. Dwa razy tam żeśmy zostali czterokrotnym laureatem ogólnopolskich przesłuchań. Wtedy działały bardzo prężnie orkiestry przy zakładach, przy zakładach, przy kopalniach, przy hutach, prawda, i tych orkiestr były to wieloosobowe orkiestry, także udało się nam i w Poznaniu, i tutaj zdobyć wiele nagród. Oczywiście mamy też nagrody od ministrów, bo mówię o ministrów kultury, prawda, listy gratulacyjne, mamy też podziękowanie od Kurii Tarnowskiej, bo przecież witaliśmy również papieża. Tych uroczystości, tych nagród było bardzo dużo, także że wyliczać by to zajęło bardzo dużo czasu.
Występ przed Ojcem Świętym chyba takie najbardziej emocjonalne przeżycie.
Tak, wtedy to na pewno tak, bo to Ojciec Święty pierwszy raz był w Tarnowie, to było w osiemdziesiątym siódmym roku.
Wiele lat wspomnień i historii.
Tak, no można powiedzieć, wyjazdy zagraniczne też. Po prostu byliśmy w kilku krajach, na festiwalach też oczywiście prezentowaliśmy musztrę paradną. Byliśmy w Belgii dwa razy, we Francji, na Ukrainie, w Czechosłowacji, w Niemczech, na Węgrzech, także trochęśmy pozwiedzali, a przy okazji no, promowaliśmy Dębicę, powiat jako <clears throat> tutaj orkiestra, a nawet i, i Polskę, bo festiwal we Francji to było dwanaście orkiestr europejskich wybranych, także z Polski byliśmy sami.
Jak wygląda codzienność Miejskiej Orkiestry Dętej? Takie próby od kuchni, niełatwo jest pogodzić tak liczny zespół.
No tak, wymaga to wiele pracy, wymaga to y, ćwiczenia po prostu najpierw indywidualnie, oczywiście nutki rozdaję, aranże indywidualnie, później ćwiczymy sekcjami, później w całości zbieramy to, ćwiczymy, ćwiczymy z samą orkiestrą, ćwiczymy z solistami. Również ostatnio przecież z wojskiem, więc tutaj wcześniej z piąty Pułku Strzelców Konnych, teraz wojska terytorialne, więc tutaj ta musztra paradna, stanowimy tę oprawę muzyczną tych uroczystości, chociażby ostatnio trzeciego maja, ale i wcześniej, prawda, przysięgi w jednostce, więc tutaj wszystko musi być dograne, bo to jest po prostu na komendę prowadzącego, to jest ceremonia wojskowa, więc musi być po prostu to wszystko dograne tak jak trzeba, bo, bo no, nie może być inaczej.
Jubileusz sześćdziesięciolecia Miejskiej Orkiestry Dętej oraz pana pracy jako kapelmistrza już dwudziestego czwartego maja właśnie tutaj w Domu Kultury Mors. Co w programie?
Tak, no przełożyliśmy ten koncert, jest dwudziestego czwartego, to znaczy wcześniej on miał się odbyć w marcu, ale ze względów, jak Państwo wiecie, przełożyliśmy, więc tutaj oczywiście będzie muzyka marszowa, ale w większości będzie muzyka rozrywkowa, będzie i klasyczna muzyka. Oczywiście chcemy to urozmaicić, wystąpią również soliści, wokaliści, instrumentaliści, więc tutaj jeżeli chodzi o solistów, wokalistów, Magdalena Świerk zaśpiewa, Kamil Pękala, znany z programów Waldemara Malickiego, Filharmonia na Wesoło, no, Dębiczanin przecież, Grzeszek Tomaszewski, Zdzisław Wojtynkiewicz i na perkusji, czyli na ksylofonie, jako solista wystąpi Jakub Gąsior. I oczywiście to w całości chcemy także, jak publiczność po prostu tutaj nas zaszczyci obecnością, to chcemy to troszeczkę urozmaicić, żeby każdy coś dla siebie znalazł.
Jubileusz, a więc i życzenia. Czego można więc życzyć panu, a także całemu zespołowi na kolejne piękne lata działalności?
Ja myślę, że wytrwania, zdrowia i przede wszystkim no, sukcesów orkiestry, dalszą działalność. No ja już z tą orkiestrą pracuję pięćdziesiąt lat, jest to bardzo długo, nie wiem, czy w województwie, czy w ogóle gdzieś poza województwem jest taki człowiek, który by tyle pracował z orkiestrą nieprzerwanie, więc myślę, że po mnie ktoś będzie z takim samym charakterem, żeby to wszystko zjednoczył, pogodził to wszystko, młodzież ze starszymi i myślę, że należy tego życzyć, no i sukcesów na dalsze lata oczywiście działalności, jak również opieki miasta, czyli tutaj władz miasta, Miejskiego Ośrodka Kultury, bo w tej chwili muszę powiedzieć, że tą opiekę mamy bardzo dobrą, były różne losy orkiestry. Był czas, że tak jak na początku mówili, byliśmy przy zakładach przemysłu gumowego, przy przeobrażeniach wszystkich ekonomicznych, jakie powstały, więc jak Goodyear przejął zakłady sto mil później, no to podziękowano wszystkim, to znaczy całej nadbudowie socjalnej i Kulturze i sportowi, prawda, i, i działom pomocniczym. No i również orkiestrze podziękowano, więc tutaj przez rok byliśmy pod skrzydłami burmistrza miasta. Wtedy pan burmistrz, panem burmistrzem miasta był pan Antoni Kamiński, a później przyjął nas M O K. Tutaj żeśmy pracowali, już przeszliśmy tutaj do M O K-u, tutaj się nasze próby odbywały w sali, no i w tej chwili dalej jesteśmy w strukturach Miejskiego Ośrodka Kultury. Oczywiście pieczę nad całością sprawuje burmistrz, Rada Miasta, także jesteśmy zadowoleni. No, pewnie teraz czekamy, że będą nowe stroje już dla orkiestry, bo te, które mamy, to już dwadzieścia lat mają, już chłopcy powyrastali, prawda, i myślę, że władze, tak, myślę, że władze miasta jeszcze w tym roku w jesieni nam zafundują jakieś nowe stroje, żeby ta orkiestra się należycie prezentowała.
No byłby piękny prezent urodzinowy.
Oczywiście tak jak dotychczas. Korzystając, po prostu chciałem podziękować wszystkim muzykom i rodzinom, którzy grali kiedyś w orkiestrach, których już teraz nie ma, którzy grali, a nie mogą grać z różnych względów, rodzinom ich, no i oczywiście obecnym członkom orkiestry i ich rodzinom, oczywiście swojej rodzinie najbliższej za wsparcie, bo to jest bardzo potrzebne. No i z podziękowaniem, prawda, żeby dalej pracowali, ćwiczyli, bo wśród nas jest jeden kolega, który gra od początku w orkiestrze, pan Jan Kołodziej. To jest ewenement, zaczął po prostu, jak orkiestra powstała, bo wcześniej grał w Mielcu i, i myślę, dotrwał do tego jubileuszu. Myślę, że powinno wielu takich muzyków dotrwać jeszcze do następnego jubileuszu.
Wierzę, że te wszystkie piękne życzenia się spełnią.
No liczę na to, że tak. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzę wszystkim muzykom, no i wszystkim Państwu.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy do wysłuchania koncertu, który już dwudziestego czwartego maja właśnie tutaj w Domu Kultury Mors. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam, dziękuję.